E, dzień dobry, e, moi drodzy. Dzisiaj się witamy trochę w nienaturalnym miejscu, bo przy Jonesowisku, e, konkretnie e, na końcu mapy prawie, tutaj jesteśmy, i akurat z jakiegoś powodu przyleciał sobie normalnie swoim stateczkiem śmiesznym Darth Vader e, na tą miejscówę. Tu. Dokładnie tutaj. I słyszałem, że podobno e, można go zabić, żeby zdobyć e, jego mityczny miecz e, świetlny. Oraz... Czekajcie, gdzie on jest? Kurde. Ojej, chyba go tu nie ma. Dobra, trudno, chyba, chyba na laboratorium bojowym go nie ma, ale w każdym razie mamy tutaj skrzynki, w których są mityczne karabiny e, E jedenaście. Tak jest, karabiny e, szturmowców wróciły na wyspę. No i działają oczywiście tak samo. E, wszystko jest tak samo, e, jak było w drugim sezonie. O, tam ktoś chodzi, ale to chyba nie jest Vader. Mm, Swoją drogą, e, mam nadzieję, że e, dzisiaj mieliście się fajnie. E, jeżeli tak, to zostawcie, o ile chcecie, łapkę w górę, bo to może, bo to może pomoże, nie wiem. Nie sprawdzałem. A, to fundament jest, dobra. W każdym razie, w każdym razie. E, my się żegnamy i jeszcze szybko wam powiem, żeby znaleźć Dartha Vadera na mapie, to musicie patrzeć się, patrz, na przykład powiedzmy, że tutaj startuje bus. No to jak on będzie leciał, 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 to zanim wystartuje, zanim w sensie nie zanim gra się rozpocznie, to zanim, czyli za busem, wystartuje statek kosmiczny Vadera i on poleci na losowe miejsce na wyspie, tak samo jak było z Quinjet, Quinjetami Avengersów w czwartym sezonie. Więc no, ja się z wami żegnam i do zobaczenia, pa pa!